Witam, ja jestem gewyckler, a to jest kolejny odcinek mojej serii Let's Play Dave Mirra Freestyle Pro BMX. Początek musi być taki wdech. <laughs> I w kolejnym odcinku będziemy przechodzić planszę Pro Tour San Jose. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie lubię tej planszy, a to tylko z jednego powodu, że przy największym wyskoku jest pewien błąd. Zaraz zobaczycie, jeśli mi się uda. O, właśnie tutaj. <gasps> Wow, nie było błędu. Ale tak zawsze jest błąd. Nie wiem czemu teraz nie. No tak specjalnie chamska gra. Żeby nie było, że jest błędna jakaś. Na wizji nie pokazała. Ale z reguły jest. Jeśli nie ma tego błędu, to już lubię tę planszę. Nie wiem czemu powiedziałem, że jej nie lubię. Fajna jest. O, właśnie dlatego jej nie lubię. Widzieliście to? Jeśli nie zauważyliście, to cofnijcie sobie. A moja dupa. Stój, stój, stój tutaj. O. Ale fajne jest to, że znowu można z zewnątrz przenieść się do wewnątrz. I tu jest całkiem epicki skatepark. Nothing backflip, co tam? Realne jak nic. Ała. Na ryj poleciało, co tam? Transfer! A jak? To jest Jedi, ja wam mówię. On obraca rowerem, nie dotykając go. No sami zobaczcie. Yeehaw! Oh yeah. Jeps. Drugi. To nie jest źle. A teraz pojedziemy sobie tutaj na przykład.
Wiem, znowu dmuchnąłem w mikrofon. Sorry. Ale muszę jakoś oddychać, no. Ciężko nagrywać nie oddychając. Przecież powietrze jest potrzebne. Bez powietrza to nie robota. Bez młota to kurwa nie robota. Tak. Mądre słowa. Oh yeah. Ale wytriczył. O Boże, no. Jest bardzo możliwe, że nie uda mi się przejść tego i będę musiał to przechodzić poza wizją, bo nie chcę też tam... Au, nie, no nie wiem. Już nie wiem, bo odcinki i tak są strasznie krótkie. 4 minuty góra trwa. W porywach 5, jak przynudzam. Oh my god. Haha. Na farcie całe życie, yeah. Jestem pierwszy. Ty, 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 tram, pram. New outfit, nowy bike. Tyry, nc, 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 tyry, n, a, b, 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 sz, iha. Tak. Tym jakże radosnym incydentem kończymy ten odcinek, tak więc komentujcie, subskrybujcie, klikajcie fajne, dodawajcie do ulubionych i do czegoś tam jeszcze chcecie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.